Trawa, trawa, a robię sobie trawa, a bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Trawa, a trawa, a robię sobie trawa, a bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Okej, strzelam z rut B M W, a potem z pistoletu. Ale proszę się na mnie patrz, rozbiłem cały bank. Nie biję się na fejmie. Sam zrobię większą bęgę. E, trawa A, lecą z nieba, ja je chcę. E, czego chcesz? U mnie wszystko jest pod ręką, pewnie dogadamy się. Trawa A, trawa A, robię sobie trawa A, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest? Trawa A, trawa A, robię sobie trawa A, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest? Jak się patrzy z dołu, ja to wiem, wszystko. Trawa, nawalamy w grę i ogólnie jest w porządku. Znowu wielki klip nagrywany jest w wielkim domku i chcę więcej tej kapuchy nie po troszku. Ja sobie za wszystko kupię, czarne tylko wspomnienia. Dawaj trawę teraz, stoję sobie przy sterach, bo ja łajwą mnie już nie ma. Trawa A, trawa A, robię sobie trawa A, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Trawa A, trawa A, robię sobie trawa A, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest?